Aktualizacja The Sims cztery. Uuu. No i ile jeszcze tej aktualizacji? Pozdrawiam Sabinkę. I love you. No godzinę chyba to zajmie, nie? W końcu. Witam Was u modliszek. Cześć! Złapałam właśnie pierwszy płatek śniegu. To jest płatek śniegu. I mamy zimę. Pada śnieg. O, dom ćwirów pięknie wygląda na tle tego śniegu. Ej, w sumie to możemy trochę ich podglądać. Nieładnie. Także tak. U nas pada śnieg. Jesteśmy po aktualizacji. A to za tabor. A wiem, dobra. Wszystko wiem. Jesteśmy po aktualizacji. I... I co? No i zapraszam do modliszek.
Uh, Yibs.
Ja tylko bym... Aha. No dobra, no to... No to za chwilę zaczniemy. Niech, niech się wyśpią. Co my tutaj mamy? Co było w ogóle w poprzednim odcinku? Nic ciekawego nie było. No nie było. Nie było. O takie rzeczy się robiło. I, i o tutaj się robiło. Adeptka. Adeptka. Będziemy dzisiaj robić adeptkę. Witamy Fafika. To jest Fafik. I ogólnie jest fajnie. Dobrze. W takim razie... Dobrze, dobrze. My się może obudźmy już wszyscy najlepiej.
Uh, Uso.
I tak.
Shwaby, Shwaby.
Powoli, powoli. No dobra. Dobra, okej. Do pracki, oczywiście. A tak gdzie idzie?
Oh, Barbo.
Już? Nie zjadłaś. Co to mamy? Myśląc o tobie, Makoa myśli o swoim dziecku.
Dobra, weź sobie prysznic. No i znowu marznie. Ja nie wiem, może te okna nie mają szyb. Po prostu. Czy one mają szyby, te okna? To jest chyba jedyna opcja. Okno wąskie, wersja prostokątna. Ale one mają szyby, czy nie mają szyby? Dobra. Nie będziemy gdybać. Z- zmienimy te okna. Zmienimy okna, kupimy inne. Które na pewno miałyby szybę. A może te. Tylko to będzie takie duże? Nie. Tylko paskudne jest to okno. O, może takie brązowe. Czekaj. Dobra, chyba tyle było tych okien. Tylko tak, ten obrazek. Damy im tak ładnie. Tutaj. I to okno tutaj. Jest w miarę równo? No w miarę. Te już muszą mieć szyby. No już nie wierzę, że to okno nie ma szyb. I czy teraz już jest okej? No ona przecież jest w środku. Ja nie wiem, ja nie wiem, co ja mam z tym zrobić. No nie wiem. Nie wiem. No nie wiem. Po prostu nie wiem. No nie wiem. No naprawdę nie mam pomysłu, gdzie leży błąd, że jest im zimno w domu. Kupię im dywan. To, to jest mój pomysł. Myślę, że to jest super pomysł, żeby kupić im dywan. No. Dobra. I czy teraz już będzie jej cieplej? <laughs> Bo mam dywan. Jest mi cieplej, bo mam dywan. Aha. Serio? Muszę mieć wannę, żeby mieć... O kurka wodna. No i tyle.
Squisha, warm squisha. <laughs> Oh, oh, oh.
Ale uroczo.
Ah, uh-huh.
Ah. <laughs>
Dobra. Co ty potrzebujesz, żeby... Komunikacja, korzystanie z nocnika. No to jak... O, jest. Odczucia.
Oh, Kimbaya. Oh.
Okejka. No to pogadajmy z nią.
Umbo.
Rozmawiaj o ulubionym kolorze.
<sighs> Uh, Bledum.
Chyba jej nie podoba jej się twój ulubiony kolor.
Ariel Morahay.
O. Tylko zmień sobie strój na zimowy, bo jesteś zmarznięta.
<sighs> Uh-huh.
I co, pojawiło się coś? Nie. Spędź więcej czasu razem.
Ah, Crazo. Ah, Zilnaroy. Winnie Fesh Yedokla.
Gaworz. Nie lubię cię, niania. Spadaj stąd. Mam ochotę na gwiezdne tosty z serem. I jechać ciufcią.
Batiana, Thornov.
O. Mówiłam.
Yobamativo, Hibane. Bain Trip, huh? <laughs> Jessone Simba.
Jutro prezenty? Jakie pre- to, to już jest słonecznie, ale śnieżnie. Lodowato. To, to chwilka, chwilka. To jutro są święta? No to muszą się rodzice postarać. To kupimy choinkę!
Kupimy, please. Kupmy. Kupmy choinkę, ej.
No to jakaś mała choinka, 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 choi, choinko, in. A nie mogę po prostu wyszukać. O. A choinka rośliny? O, jest jeszcze taka choinka. O, to kupimy tą. Po pierwsze jest tańsza, a po drugie sam, samoczynnie się ją zdobi. Samoczynnie się ją zdobi. Ewa Ewiszel. A wy samoczynnie zdobicie choinki swoje? Lampa? Jest lampa? Aha. Zawsze na czas z marketu. Nie, to tu kupimy tą y, y, żywo stojącą. Y, co? Wolno żyjącą? Nie. Zawsze zieloną. Wiecznie zieloną.
Z.
Nieważne. Żywo stojącą. Może być. Okejka. I jeszcze nam został nocniczek. W ogóle kiedy ty masz urodziny, dziewczyno?
Oh.
Jak za pięć dni? Jak? Jak za pięć dni? Ile ko-, ile trwa dzieciństwo? W... Jak, jak za pięć dni? Dalej nie rozumiem. Dalej w ogóle nie rozumiem tego. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Nie sprawdziłam sobie tego. Bo po co oczywiście sprawdzać sobie takie rzeczy? Niezły efekt. O! I bie-, czy, czy dostała awans? Nie. Hmm. A czemu? Co się stało? Ile to będzie trwać? cztery godziny. A to tam dobra, i tak jest pewna siebie. A co to takie tutaj? A tego nie było? Ja nie wiem, ja w ogóle nie wiem, ja nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co się dzieje. Alicja chyba pierwszy raz, nie Alicja, tylko Julianna, chyba w ogóle pierwszy raz wyszła z domu. Cześć, mami. Idę do ciebie, mami. Mami. Patrz. Patrz, jak do ciebie idę. Przyszła się przywitać, bo tak tęskniła. O, podnieś. Deser, proszę. A ty możesz sobie coś robić na tym śniegu? Baw się w śniegu. No i super, ty się baw w śniegu, a my kupimy choinkę. E, wolno żyjącą. Wolno żyjąca, tak się powinna nazywać. Choinka wolno żyjąca. Wieczno zielona. Nie wiem, skąd mi się... Myślę, że w domu mamy akurat miejsce na nią. Postawimy sobie przed domem. O, pyk. No i będziemy ją zdobić. Dawaj, Alison. Ozdób, ozdób z. Dywanik pod choinkę. Nie, dywanik nie. Dekoracje. Jakie chcemy? Czerwono-złote. Nie będziemy z jakąś niańką. A ona nie może sobie nic tutaj... Sterowanie światłem. <laughs> Super. Dobra, no to Alison. Zapal lampki, umieść stertę prezentów, sabotuj choinkę. Dobra, ozdób, ozdób. Dobra, dekoracje. Myślę, że na białym śniegu czerwono-złote będą odpowiednie.
Uh, Columbo.
Jak będziesz miała pieniądze, to sobie będziesz kupować o, choinki już ozdobione. A teraz proszę się oddelegować.
Soma.
Wszystkim się podoba, tylko nie tobie. Ale jej powiedziałam. Co nie? A ona może coś zrobić? Ekscytuj się. A to kiedy są święta? My i tak nie mamy kominka, więc nie przyjdzie Mikołaj.
Uh-huh, Grandpa.
Smuteczek. A ty co robisz? Rób aniołka ze śniegu. Widzę, wszyscy się super bawią. A może byś się tak wykąpał? Bo śmierdzisz.
Uh, Kelsa? Oh.
Hmm. No nawet nie mam gdzie tego krzesełka postawić. Co mam tu postawić na przejściu? W łazience im postawię. Najwięcej miejsca tam się nagle zrobiło teraz. Sentymenty. Rozbudźcie miłość w swoim ognisku domowym.
Ha, Deul Sibda.
Ah.
Ha.
Obejmij ją.
Oh, Shusha.
Melitza!
Popraw humor.
Nar Vadish.
Ah, Larsen.
Co tu masz jeszcze?
<laughs> Flori.
Shibes.
Sefła idzie ci do łóżka. Zaproponuj, o, coś się pojawiło?
Kluba Young?
Fibs.
Podziw. Makoa życzy jak najlepiej Simowi o imieniu Alicja i uważa ją za wspaniałą osobę.
Gasha. Nonafej? Yasharu. Naguma Shelnik.
A ona? Ona nic. No pewnie, że tak.
Maypick Narva.
Wesołe niech będą święta, wesołe niech będą święta, wesołe niech będą święta oraz ten nowy rok. Nieważne, że jest tak naprawdę listopad.
Yanabia Fora. Nayap.
Wesołe niech będą święta, wesołe niech będą święta, wesołe niech będą święta oraz ten nowy rok. Ale ładnie, chciałabym, żeby tak było na żywo. Żeby tak padał śnieg u nas i było tak fajnie zimowo, a nie tak beznadziejnie. Nie chcę zimy bez śniegu. Dobra, co mamy zrobić? Ozdób. Pudła z ozdobami, pudła z ozdobami ze strychu. Pudła z ozdobami ze strychu. No to ozdób sobie cały dom. Powieś dekoracje. O, aha, to tylko tyle. <laughs> Tylko takie dekoracje możemy zdobić. Z, z, co, co ja powiedziałam?
Soy Burf.
Okej.
Oh.
Śpiewaj razem. Oto. Z Makoą. Śpiewaj sobie. Ta, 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 O nie. No śpiewaj. Śpiewaj razem. O to.
But no bay.
I co jeszcze? O może to? Pośpiewajcie sobie trochę.
Fwingle zibs, swingle zibs, swingle bazulorn. Ubed Bonnie, Zorpy Fwibs, Anubi Fuzade.
Hej!
Swingle zibs, swingle zibs, swingle bazulorn. Ubed Bonnie, Zorpy Fwibs, Anubi.
O, to lubię. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Hmm. Uwielbiam tę melodię. Dobra, ta śmierdzi, nieważne. Ale idziemy otwierać prezenty. O tak może. Na, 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 na. Juliana, nie idź gdzieś tam. O. Na, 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 na. Tu, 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 tu. No już. Podziwiaj światełka.
Yibs.
Usuń stertę prezentów. No ładnie te światełka wam wyszły, no przestań.
Inara Merge Day.
Whew.
Banu
Ravuda! Kipuno Mistel.
Oh.
O.
Oh. Blaine Chustin?
Quizzy.
Oh.
Nie, uroczo.
Shuska Aput. Doda Vepi. Debishi Panoisa Moikaform, huh? Doda Vepi.
A dopiero jest trzynasta? No to co? No to idziemy na lodowisko.
Ustal efekty? Konfetti, gwiazdki, iskierki, śnieżynki. Ale uroczo. Idź z Makoą. A ty baw się w śniegu. No i muzyka.
Oh, ah. Huh? Huh. Oh, ah, ah. Uh, huh? Oh, ah! Oh, ooh.
Mm. Zimowe świętowanie. O.
Ah, uh, oh. Contain it. No, whoa. Oh.
Jak uroczo. Makoa to już jeździ trochę.
Miko Swebo. Oh. Shoba. Rifo. <laughs> Marbivo.
No, ah, ah. Uh, huh?
A gdzie on biegnie? No lepić bałwana to pod domem, a nie gdzieś tam. Lep bałwana. A ta co? Sprawdź, jak się ma małe dziecko. A ta gdzie idzie? Baw się w śniegu. No to dziesięć kilometrów od domu się musisz bawić w tym śniegu. Baw się pod domem chociaż. A ty idź się wykąp.
Whoa. <laughs> Ah, Yips.
Święta na całego wam... No i czy?
<laughs> Hibanib.
A, dobra.
Yibs.
Marbivo.
Ah.
O kurde.
<sighs> Swep.
No, będą walczyć miniatury. Nie, nie będę z tobą walczyć. Chłopie, weź ty się odczep ode mnie. A ty się na nocniczku ucz. ucz. No. No, naprawdę, Mikołaj. No to wstawaj, młoda.
Zombo. Dribson. Erpa Queb. Ubate. Webdo.
Bougie. Boy.
Whoa.
Hmm.
Ah, Shinfla.
Że akurat w takim momencie
Tribson.
w kiblu ci da prezent, tak?
Habare. Subao habare. <laughs> Noomfra. Jorpy Sweb. Asana Zilne.
No i dostaną te prezenty, czy nie?
Wisanoro.
And Trib.
Oh, Gosha.
O, tej się wypełniło. Dostała...
Yanabi Vero?
<laughs> Yibs.
Dostała prezent?
Fani, Fani. Chumpachana. Dornav. Dodavepi. The Bishi Pano.
Favu.
O, stara dostał, star, stary dostał, stara dostała, a mała nie dostała.
Oh. So. Uh-huh.
No zaraz cię nakarmię, no daj dziecku prezent, człowieku. Aha, i wyszedł. No jedz. No dobra, okej. Sytuacja naprawiona. Może w następnym odcinku uda się... O! Czekaj, bo oni mają teraz dużo kasy. Patrzcie. Patrzcie i się uczcie. Tadam! A wiecie, co ja mogę teraz zrobić, gdy mam coś takiego? Mogę kupić blat. Tak. Kupić blat i kuchenkę, na którą mnie nie stać. Ale uwaga, gdy będę miała już blat i kuchenkę, to już mnie nic nie zatrzyma. Ej, nie, no chałupa jak malowana. W sumie można by tu nawet wcisnąć jakąś jadalnię. A czekaj, ja poprawię dach. A czekaj, za dach się płaci? Czy za dach się płaci? Nie, nie płaci się. O, jak uroczo. No dobrze. No to postępy są. A czemu tu nie ma ściany? Zabrakło ściany. Dobra, ta poszła spać.
Oh.
Ah.
Możesz ją utulić do snu.
Bueno, bueno.
A następnie też się połóż, połóż spać. I Alicja usiądź.
Aw.
Ojoj.
No tak. Jakby nie patrzeć, to, to tak.
Oh.
Wszystko było w porządku. Makoa nie lubi mieszać się w konflikty. A to, to, to jest chwila spokoju. Aha, bo on miał te telefony. Daj mnie spokój. Bo on miał ten, że oto, że będzie dostawał nieprzyjemne wiadomości. <laughs> W sumie spoko. Dla mnie bomba. No dobra. Tak czy siak, ostatecznie już kończę odcinek, bo miał nie być długi, a znowu będzie długi. No, także, także nic wam już nie będzie dzisiaj machać. Będziemy sobie patrzeć na choinkę. No i żegnam was w tę, w tę oto piękną, yy, śnieżną noc. Tak więc to tyle na dziś. Były wzloty, upadki, był Papcio Mróz i Panieński i, i, i o, i Makoa jest przygnębiony, bo jest, ojej. No, no dobra. Nie zagłębiamy się w temat, kończymy, bo się robi coraz gorzej. Pa! Co? Czy ja właśnie odrzuciłam wieczór panieński zorganizowany przez Papcia Mroza? Chyba najwidoczniej. Ale warto było to zobaczyć.